Cześć, dzień dobry. Nazywam się Krzysztof Rdzeń i zapraszam Cię na podcast Transformacja cyfrowa Twojej firmy. Od 2007 roku pomagam w reorganizacji firm dzięki technologii, a od kilku lat rozwijam SOHOsoft, firmę wspierającą producentów i dystrybutorów w transformacji cyfrowej. Soho oferuje oprogramowanie dla złożonych modeli biznesowych, takie jak systemy B2B, platformy marketplace oraz rozwiązania omnichannel. W tym podcaście dzielę się kluczowymi informacjami i praktycznymi wskazówkami z cyfryzacji przedsiębiorstw. Wierzę, że moje doświadczenia staną się dla Ciebie cennym źródłem wiedzy i inspiracji. Podcast Transformacja cyfrowa Twojej firmy. Odcinek 15. Jak połączyć prospecting, marketing i sprzedaż B2B? Czy Twoja firma w pełni wykorzystuje potencjał prospectingu, marketingu i sprzedaży? Te trzy procesy mogą działać jak maszyna do generowania zysku, ale tylko wtedy, gdy są ze sobą odpowiednio połączone. W tym podcaście dowiesz się, jak łączyć działania marketingowe, prospectingowe i sprzedażowe oraz jak mogą w tym pomóc platformy B2B. Jednak najpierw odpowiedzmy na podstawowe pytanie. Czym jest prospecting? Prospecting to pierwszy krok w procesie sprzedaży, którego celem jest identyfikacja potencjalnych klientów. W praktyce obejmuje takie działania jak badanie rynku, wyszukiwanie kontaktów, analiza profili firm, zimne telefony i maile. Dzięki prospectingowi handlowcy mogą skupić się na najbardziej perspektywicznych kontaktach, co znacząco zwiększa efektywność ich pracy. A czym są leady prospectingowe? Leady prospectingowe to kontakty wygenerowane przez handlowców lub dedykowane zespoły zajmujące się wstępnym pozyskiwaniem klientów. Takie leady odpowiadają profilowi idealnego klienta. Kiedy w takim razie zaczyna i kończy się prospecting? Prospecting rozpoczyna się, gdy firma definiuje profil idealnego klienta i zaczyna aktywnie wyszukiwać potencjalnych odbiorców. To etap identyfikacji oraz pierwszego kontaktu z klientem. Końcowym etapem prospectingu jest zakwalifikowanie leada jako Sales Qualified Lead SQL i skierowanie go do działu sprzedaży. Ma to miejsce, gdy przykładowo w ramach wstępnej rozmowy telefonicznej potencjalny klient powie: to chętnie porozmawiam o szczegółach. Marketing w sektorze B2B skupia się na docieraniu do firm jako klientów. Jego zadaniem jest wspieranie sprzedaży poprzez generowanie leadów i budowanie świadomości marki. Marketing wspierający sprzedaż wykorzystuje różne kanały, jak e-mail marketing, kampanie w mediach społecznościowych, blogi firmowe, treści wideo. Dzięki dobrze prowadzonym działaniom marketingowym potencjalni klienci sami zgłaszają się do firmy, aby skorzystać z oferty. Gdy zapoznają się z publikowanymi treściami edukacyjnymi, np. firmowym blogiem, są także lepiej przygotowani na samą współpracę.
Leady marketingowe, Marketing Qualified Leads, MQL, to kontakty zakwalifikowane przez dział marketingu jako zainteresowane ofertą firmy. Taki potencjalny klient podjął pewne działania. Przykładowo mógł zapisać się na newsletter, pobrać e-booka, wziąć udział w webinarze, czy już bezpośrednio wysłać zapytanie ofertowe. Marketing zaczyna się od budowy świadomości marki i generowania zainteresowania ofertą. Marketing kończy się w momencie przekazania leadu do sprzedaży. W praktyce marketing jednak nadal wspiera sprzedaż poprzez nurturing, budowanie relacji i marketing automation. Czym jest proces sprzedaży? To zestaw kroków, które prowadzą klienta do finalizacji transakcji i dalszej obsługi. Obejmuje takie etapy jak identyfikacja potrzeb, prezentacja oferty, negocjacje, finalizacja zakupu, obsługa posprzedażowa. Proces sprzedaży w B2B wymaga szczególnej uwagi, gdyż kluczowe decyzje zakupowe podejmowane są przez zespoły decyzyjne. Z naszego doświadczenia komitety decyzyjne w średnich polskich firmach zwykle składają się z 3 do 5 osób. Kiedy zaczyna i kończy się sprzedaż? Sprzedaż zaczyna się, gdy lead zostaje zakwalifikowany jako Sales Qualified Lead. Handlowcy przejmują odpowiedzialność za kontakt i prowadzą go przez kolejne etapy sprzedaży. Sprzedaż kończy się w momencie finalizacji transakcji, choć w wielu przypadkach działania sprzedażowe obejmują również posprzedażową obsługę klienta i upselling. Jak więc widać, mamy do czynienia z trzema ważnymi procesami. Da się w ich przypadku ustalić także w miarę wyraźne granice, choć w praktyce mogą one być nieco płynne. Niestety ich odpowiednie zsynchronizowanie jest trudne. Najczęściej firmy spotykają się z następującymi wyzwaniami. Pierwszym jest brak przepływu informacji między zespołami. Gdy dane o klientach, ich potrzebach czy postępach w procesie sprzedaży nie są dzielone między zespołami, działania stają się nieefektywne. Osoby odpowiedzialne za prospecting nie otrzymują informacji zwrotnych o jakości leadów, a sprzedaż nie ma wglądu w kampanie marketingowe. Przykładowo, w wielu przedsiębiorstwach handlowcy bardzo lubią rozmawiać z zarządami firm. Prospecting z kolei nie chce się na nich skupiać, gdyż zarządy rzadko odpisują na maile i nie odbierają telefonów. Taki brak komunikacji potrafi prowadzić do napięć. Poszczególne działy mogą także nie rozumieć swoich celów. Kolejnym problemem jest niedopasowanie leadów. Raport The State of Lead Conversion in Marketing and Sales od Ascend2 omawia główne frustracje działów sprzedaży związane z jakością leadów dostarczanych przez marketing. Największy problem to niewystarczająca jakość leadów. Aż 44% zespołów sprzedaży narzeka, że leady nie spełniają kryteriów idealnego klienta.
Kolejne wyzwania obejmują niską gotowość do zakupu 39% i brak możliwości kontaktu 37%. Dodatkowo sprzedawcy muszą mierzyć się z leadami, które zbyt długo podejmują decyzje 33%, nie są decyzyjne 24% lub nie pasują do oferty firmy 23%. Zapewne domyślasz się, że niedopasowanie kryteriów oceny leadów prowadzi do frustracji w dziale sprzedaży. Kolejnym wyzwaniem jest falowe podejście do trzech procesów. Wiele firm podchodzi do prospectingu, marketingu i sprzedaży falowo. Przykładowo, przedsiębiorstwo przez kilka miesięcy intensywnie inwestuje w prospecting i marketing. Badania rynku, kampanie, webinary, artykuły, wszystko działa jak należy. Leady spływają szerokim strumieniem, aż nagle zespoły sprzedażowe są przeciążone. Klienci tracą zainteresowanie, a dział marketingu zaczyna narzekać, że robią co mogą, ale nie ma wyników sprzedaży. W tym momencie firma przesuwa więc całą uwagę na sprzedaż. Handlowcy wkraczają do akcji i przekształcają kontakty w płacących klientów. Wszystkie leady zostały obsłużone, sprzedaż ma chwilę oddechu, ale pipeline zaczyna świecić pustkami. I co wtedy? Znowu mocny nacisk na prospecting oraz marketing. Taki schemat może powtarzać się wielokrotnie i niestety prowadzi do licznych problemów oraz napięć. Natomiast gdy prospecting, marketing i sprzedaż działają odpowiednio, Twoja firma wiele na tym zyska. Pierwszą zaletą jest spójność komunikacji z klientami. Gdy zespoły ściśle współpracują, klienci odbierają jednolity przekaz na każdym etapie. Buduje to zaufanie i ułatwia sprzedaż. Kolejna korzyść to lepsze dopasowanie oferty do potrzeb klientów. Prospecting dostarcza dane o klientach, marketing tworzy treści odpowiadające ich oczekiwaniom, a sprzedaż skupia się na finalizacji dopracowanych ofert. Taka synchronizacja umożliwia precyzyjne śledzenie wyników działań. Wspólne korzystanie z narzędzi analitycznych pozwala lepiej zrozumieć, które działania przynoszą efekty. Taka wiedza ułatwia optymalizację procesów. To wszystko przekłada się na większą motywację zespołów. Lepsza współpraca zmniejsza konflikty między zespołami. Gdy prospecting, marketing i sprzedaż mają wspólne cele i razem osiągają sukcesy, prowadzi to do integracji, a nie wojenek. Holistyczne podejście do prospectingu, marketingu i sprzedaży oznacza traktowanie tych procesów jako wzajemnie uzupełniających się elementów, a nie odrębnych działań. Jak łączyć działania marketingowe i sprzedażowe oraz prospecting? Zacznij od stworzenia spójnej buyer persony dla prospectingu, marketingu i sprzedaży.
To spore wyzwanie. Jest to jednak konieczne w strategii integracji działań sprzedażowych. Dzięki niej wszystkie zespoły skupiają się na tych samych potrzebach i problemach klientów, co eliminuje niespójności w komunikacji. Przykładowo, marketing może tworzyć treści odpowiadające na konkretne pytania klientów, a prospecting używać tych informacji we wstępnych rozmowach, by lepiej przyciągnąć uwagę potencjalnych kupujących. Tak samo sprzedaż może korzystać z innego kontentu przygotowanego przez marketing na dalszych etapach prowadzących do finalizacji transakcji. Ustal wspólne cele i KPI. Podstawą tego, jak połączyć marketing i sprzedaż, są wspólne cele i mierniki sukcesu. KPI, takie jak liczba zakwalifikowanych leadów, wskaźnik konwersji czy średni czas zamknięcia transakcji, pokazują, gdzie działania przynoszą efekty, a gdzie wymagana jest poprawa. Wspólne cele sprawiają, że prospecting, marketing i sprzedaż lepiej koordynują działania i zarządzają całym procesem. Istotna jest dobra komunikacja między zespołami. Brak komunikacji między prospectingiem, marketingiem i sprzedażą może prowadzić do rozbieżności i nieefektywności. Marketing musi informować o nowych kampaniach, prospecting przekazywać informacje o reakcjach potencjalnych klientów, a sprzedaż zamykać transakcje w zgodzie z wcześniejszymi ustaleniami. Tylko wtedy można mówić o skutecznym marketingu wspierającym sprzedaż i płynnej integracji działań. Niezwykle pomocne są automatyzacje. Dzięki narzędziom Marketing Automation w procesie sprzedaży prospecting zyskuje wartościowe dane o klientach, marketing segmentuje leady, a sprzedaż otrzymuje szczegółowe informacje o gotowości klientów do zakupu. Więcej przykładów tego, jak może działać automatyzacja w przypadku tych procesów, omówimy w dalszej części. Jak więc taka współpraca może wyglądać w praktyce? Omówmy to dokładniej. Na wiele sposobów jest tutaj w stanie pomóc integracja wszystkich procesów z platformą B2B, jaką jest SOHO. Marketing zintegrowany z prospectingiem pomaga pozyskiwać wstępne kontakty oraz budować zaangażowanie. Marketing przyciąga potencjalnych klientów, korzystając z SEO, reklam w mediach społecznościowych czy porównywarek cenowych. Dzięki integracji z narzędziami analitycznymi marketing nie tylko mierzy ruch, ale również stale optymalizuje konwersję. Na przykład Google Analytics czy Microsoft Clarity pomagają śledzić, jak klienci poruszają się po stronie. Marketing tworzy narzędzia zwiększające wartość koszyków, takie jak rekomendacje produktów czy sekwencje wiadomości o porzuconych koszykach. Przykładowo na SOHO B2B można skonfigurować funkcję, według której jeśli klient kupił produkty na wartość x złotych, ale nie dokonał zakupów od Z dni, system automatycznie wysyła wiadomości przypominające o nowych ofertach lub zdefiniowane dla klienta kody rabatowe. Oprócz tego marketing powinien współpracować ze sprzedażą w tworzeniu treści, które odpowiadają na realne potrzeby klientów. Mogą to być artykuły czy poradniki o zastosowaniu produktów.
Świetne efekty daje także wspólne tworzenie webinarów o nowych produktach lub ich zastosowaniach. To doskonałe narzędzie wsparcia sprzedaży. Raz przygotowane materiały pracują przez długi czas. Przyciągają nowych klientów, generują kolejne leady, a marketing może je promować dalej. Kiedyś handlowiec mógł jednocześnie obsłużyć jednego klienta. Jeśli jednak bierze udział w tworzeniu materiałów cyfrowych, jest w stanie dotrzeć do wielu odbiorców jednocześnie. Do tego jego praca procentuje przez długi czas, bo wspiera działania marketingowe. Jak jeszcze bardziej usprawnić pracę handlowców? Odpowiedzią jest nasze autorskie rozwiązanie SOHO Retention Alert, które daje sprzedawcom dokładny wgląd w aktywność klientów na platformie. Powiadomienia informują o kluczowych zachowaniach użytkowników, takich jak przeglądanie produktów, dodawanie ich do koszyka czy wielokrotne odwiedzanie tej samej kategorii. Dzięki temu sprzedawca wie, kiedy najlepiej skontaktować się z klientem i jakie informacje mogą być dla niego istotne, co znacząco zwiększa szanse na zamknięcie transakcji. Oprócz tego dzięki zastosowaniu Marketing Automation leady generowane przez marketing mogą być dystrybuowane według określonych zasad. Każdy handlowiec będzie dostawać najbardziej odpowiednie zapytania. Zgromadzenie omawianych procesów na jednej platformie oczywiście zmieni charakter pracy handlowców. W wyniku takich zmian powinni skupić się na tworzeniu ofert bezpośrednio na platformie, gdzie klient może je zaakceptować i zrealizować jednym kliknięciem. Nie będzie potrzebna już tradycyjna wymiana e-maili, telefonów czy dokumentów w Excelu. Proces jest szybki, zautomatyzowany i przystępny dla obu stron. Na koniec warto jeszcze wspomnieć, że platforma B2B ułatwia pracę osób ze szczebla menedżerskiego. Przykładowo, dyrektor sprzedaży może przypisywać konkretne cele, na przykład liczbę nowych rejestracji na platformie czy poziom obrotów w danym czasie. Handlowcy mają pełny wgląd w realizację swoich wskaźników, co ułatwia śledzenie postępów. Podsumowując, integracja prospectingu, marketingu i sprzedaży to klucz do efektywnego generowania zysków w B2B. Synergia tych procesów pozwala generować bardziej dopasowane leady, zwiększa konwersję w lejku sprzedażowym w B2B, skraca czas zamknięcia transakcji i usprawnia współpracę między zespołami. Podcast Transformacja cyfrowa Twojej firmy jest realizowany przy wsparciu AI. Jeśli chcesz porozmawiać ze mną na żywo, skorzystaj z linku w opisie i zarezerwuj termin rozmowy.